Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, dzisiaj sobie... O, dzisiaj sobie zagramy Deathruna. No i ten pomysł e, dała oczywiście ta osoba. E, dodatkowo mm, dzisiaj pogadamy sobie o Airblastach. Dlatego na samym początku może zacznijmy po prostu od pyro. Czemu to mnie trafiło? No niestety, możemy sobie teraz pooglądać, jak kto inny gra. Więc zacznijmy sobie od tego pyro. No to pyro ogólnie moim zdaniem jest klasą, którą bardzo łatwo grać e, na początek, czyli jeżeli jakakolwiek osoba świeżo zacznie grać w e, Team Fortress, pyro jest jedną z tych klas, którą raczej będzie od razu potrafić grać, bo no, nie wymaga dużych umiejętności, żeby po prostu grać tą postacią. E, na przykład e, bardzo często jak słyszę tylko pyro, w głowie mam od razu obrazek W plus M jeden pyro, który chodzi z flogistynatorem i wszystkich pali. No niestety tak to działa, ja przynajmniej mam taki obrazek właśnie w głowie pyro. Ale e, właśnie w Pyrce jest coś takiego jak airblasty, które dosyć często e, są wykorzystywane przeciwko soldierom albo właśnie demomanom. Też się zdarza, że na mapach typu High Tower możesz wyrzucić jakiegoś przeciwnika z mapy, to też się bardzo fajnie, e, bardzo fajne i użyteczne jest. Tutaj reklama serwera, coś wyskoczyło. Ogólnie mam jeszcze Wonder, gramy na Wonderland Devra, Deathrun. Tutaj macie I P, możecie sobie wbijać. Ja mam parę minut dopiero, dopiero tak naprawdę co zacząłem. Eee, no mapka akurat jest ciekawa, ale dobra, wracając do tych airblastów, no to e, pyro, który dobrze umie wykorzystać airblasty, e, jest naprawdę skillowy, ponieważ e, taka umiejętność u Pyry jest dość rzadka, jak już to raczej w jakichś mainach, którzy no, grają często tą pyrką i naprawdę wiedzą dobrze, co, jak grać, co robić, jak grać.
No i ogólnie y, taki pyro y, to musi ćwiczyć oczywiście. Y, jest też taka mapka, niestety teraz, no nie mapka, tylko mapki, nie pamiętam teraz, ale polegają one na tym, że yy, przejmujesz przeciwne rakiety i odbijacie te rakiety. To też często pomaga właśnie w yy, airblastach, możecie sobie je ćwiczyć. Mm. Jest to minigame. E, są różne taktyki tam, że na przykład e, żeby rozpędzić rakietę, no to chodzisz w kółko, rakieta wtedy za tobą lata i dzięki temu e, dzięki temu jesteś jakby zdolny zabić przeciwnika, bo rakietę rozpędzoną ciężej jest y, oczywiście odbić potem z powrotem. Szczerze to y, tego minigame'a dosyć sporo grałem, ale Pyro jakoś nie przepadam grać nim w ten sposób. Jakoś, nie wiem. Airblasty używam raczej do odpychania przeciwnika, tylko po to, żeby potem dobić go z shotguna. Akurat sądzę, że nie wiem, jakoś na przykład odtłuszczacz i rezerwista. Akurat sądzę, że takie jest lepsze. Jakoś nie wychodzą mi takie normalne, żeby odbijać rakiety i zabijać skrytowaną rakietą Solda. No ale <laughs> ważne, że chociaż w jakikolwiek sposób to wykorzystuję czasami, bo niektóre mainy raczej właśnie tylko i wyłącznie grają z Phlogistonatorem W plus M jeden, czekają tylko na jakiegoś medyka, który będzie ich leczyć, no i cały czas lecą po prostu i palą wszystkich. Niestety to jest, tak przynajmniej sądzę, najgorszy try, typ, ponieważ dosyć ciężko skontrować taką pyrkę, tym bardziej jeżeli ma jakieś pocket medyki. A no on dosyć prosto zabija, tym bardziej, że z Phlogistonatora, jeżeli wystarczająco sobie nabije, nie wiem, furii, mogę to tak nazwać, to potem sobie może jeszcze krytyki użyć i będzie zadawać masakryczne obrażenia. No, zostały dwie osoby, to zaraz już przejdziemy. No dobra, jedna osoba tak naprawdę została, zaraz już pobiegniemy, może coś w końcu zrobimy i gdzieś dojdziemy. E, bo tak trochę na początku się zdechło. Niestety. Głównie teraz przez ten odcinek będzie, że e, nieżywy Gadał po prostu i oglądał, co inni robią. No niestety, no deadruny tak działają. No i oczywiście, jeżeli byście chcieli, no to możecie podawać e, swoje propozycje na to, żeby e, inne gry tego typu, na przykład Saxton Hale'a, albo właśnie e, to odbijanie rakiet e, zagrać na pogadankach, jeżeli oczywiście byście chcieli. Weźmy Nightmare. Nightmare, mi się wydaje, że to będzie dosyć spoczko mapa, bo kojarzę ją, ale mam nadzieję, że teraz się od razu nie zmieni, tylko dopiero później. Gdyby chyba, chyba skończył już, czy nie? Tak, to jest już chyba koniec. Także on sobie tutaj ładnie może przejść chyba? A, tu ma jeszcze parkour. Dobra, ładnie przeszedł. Van Hammer, oczywiście. Eee, I czy to jest egzekucja? Nie, już myślałem, że to jest egzekucja eee, tego snajpera, który tutaj wstawiał pułapki. A, no i jeszcze, żebyście podawali kolejne oczywiście tematy e, pogadanek. I mam nadzieję, że będą to dość ciekawe tematy. To jest przykre. Stupid motherfucker. Mm. No nie, on... O nie, on się zanurza. Już umiera. <laughs> One shot. Nie no, dobra. <laughs> To teraz lecimy tak już na serio. O ile nie be-, no, nie ma zmiany mapy, jest ok. Od razu tutaj już zaczynam rozwalać, bo kurde, znowu mnie zrespiło w jakimś, nie wiem, domku. Nie wiem, co to jest. Dobra. No to sobie pobiegniemy. E, ogólnie powiedzcie, co myślicie też o takim deadrunie. Bo no, ja szczerze powiem, że nie wiem, nie wiem. Albo... O Jezus, już myślałem, że zginę, nie? No, dobra, teraz można przejść. Bardzo ładnie scout postąpił. Co myślicie o takim deadrunie? Niestety tutaj też trochę <laughs> zbaczam z tematu, bo się próbuję skupić w jakikolwiek. Czy właśnie takie coś jest lepsze niż zwykły casual, na którym po prostu gram? Oczywiście challenge od widzów w tym tygodniu yy, będą. Także mam nadzieję, że fajnie będzie.
<sighs> Sobie dokończymy tego deadrana. To zniknie. Dobrze. Jest kolejne coś, więc czekamy. Ma ale fajnego triala. No nie, to typy, kurde. To ja sobie trochę... O, biedny snajperek. Akurat z tym trialem fajnym. Pyro go spalił. Tak a propos pyro. Mm, tutaj jest mm, ten taki, taki ten telewizorek. Ale ja dam mu trochę hajsu, to powinien.
Welcome to Team Fortress two.
O, idealnie.
After nine years in development, hopefully it will be worth the wait. Thanks, and have fun.
Przykre. Czy on umrze? On, on wybuchnie. No, <laughs> no okej. Niestety też poznaję tego Deadrana, bo gram go w sumie pierwszy raz. Ja grałem zazwyczaj inne Deadrany, typu Kokainą. Nie ten pootis. Biedny ten Putisek. Zabijmy go. Co wy na to? Zabijemy Putisa? Ja sobie usiądę. I poczekam na wasze... O, o. Serio, pootis. On na mnie kampi. To ten śmieszny. Czekaj, co? Co? O. Czy ten jest... Nie no. Co? Już, już, już nie było nic. Jakby... What? What? Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Oczywiście komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!